Cześć, witam Was w kolejnym odcinku Gry na planszy i dzisiaj będziemy mówić o grze o dinozaurach.
I o tańczeniu twista.
No nie.
Och, ja zamilknę już.
<laughs> Ale sucho. Dobra, o grze Dino Twist, która jest wydawnictwa, to się nazywa dziwnie, Bankis Editions i tutaj będzie Ciuniek opowiadał o całym wydawnictwie, bo to <laughs> jeden pan podobnie jest.
To jest taki jeden pan, który zapisywał na karteczkach, z kim rozmawia i ogólnie pozdrawiamy, bo bardzo miły był.
Tak, autor jest wydawcą i wydawca jest autorem, to wszystko jest to samo. I o tej grze Dino Twist będę mówić.
Ink.
Ciuniek.
I Windziarz. Dobra, jest to gra, która jest grą, to jest filerek, nie? Nie oszukujmy się. Jest wszystko uczciwie napisane na pudełku, ponieważ jest 15-minutowa rozgrywka, prawda?
Zdecydowanie jest, prawda?
I chyba nie wiem, czy zagraliśmy kiedykolwiek dłuższą.
Nie.
Krótsze się zdarzały. Od 2 do 6 graczy, prawda?
Tak.
Chodzi?
Gdzie chodzi? Praktycznie w każdym składzie.
No o dziwo, tak. O dziwo, ja nigdy nie grałem w coś, co ma od 2 do 6 i to działa. Działa, dlaczego działa, to nie będę tłumaczyć.
Znaczy, <laughs> właśnie, dlaczego działa dobrze tak w każdym składzie, będziemy tłumaczyć.
To będziemy tłumaczyć. Dobra, i ta gra ma ciekawostkę 165 kart, też taka fajna liczba, nie? Bo to są 3 talie i jedną instrukcję, którą zgubił Ciuniek.
Mhm.
Nie zgubiłem, tylko w tym wydaniu nie było instrukcji w zrozumiałym języku.
Jak to nie było instrukcji?
Nie było instrukcji w zrozumiałym języku.
Bo to
Bo ja właśnie się zastanawiałem, czemu po internetach szukałeś, a...
jest, bo ona jest po francusku, wiesz, jakąś tam hiszpańsko, wiesz, baskijsku, nie? Dobra, no to klimatycznie, o co chodzi? Ciuniek nawet ostatnio walczył z Inkiem, z klimatem i Ink powiedział nie.
Nie, bo Ciuńkowi się wypsnęło, że wykładamy dinozaury na jakąś wyspę. I ja tak, wyspę? To w tym o coś chodzi?
No ogólnie chodzi o to, że mamy tutaj taki udziwniony trick-taking w pewnym sensie.
No, trick-taking?
No, takie skojarzenie miałem
Nie.
No troszeczkę tak jest, no ja bym tak powiedział,
tutaj.
No może troszkę.
że w pewnym sensie, tak, ten sens jest ważny, że ten pewny sens jest ważny.
Tak.
Mhm.
Tak naprawdę mamy tutaj talię kart podzieloną na 4 kolory i chcemy zebrać jak najwięcej kart najwyższych wartości.
A na tych kartach, czyli na tych czterech kolorach mamy cztery rodzaje dinozaurów, czyli jeżeli ktoś jest wielbicielem, to pewnie ich wszystkie rozpozna, ale mamy gryzonie, <laughs> znaczy te mięsożerce, mamy pływakożerce, mamy jeszcze
Mhm.
Latające.
latające i te takie, co zawsze tam w Jurassic Parku były zjadane jako pierwsze, nie?
Tak.
Czyli tam idą, idą, a potem przychodzi tyrano i tam, nie?
Mhm. No tak, ogólnie.
Tak zwany roślinożerca, jednym słowem.
Dobra, w związku z tym, że nie było instrukcji w zrozumiałym języku, to ja nawet z instrukcji nie mogłem, jak to czasem mi się zdarza, zajrzeć i poszukać klimatu.
<laughs> Nie, to pussy. Ale tu masz klimat wszystko, zobacz.
Znaczy to jest, wiesz...
Masz kartę meteorów, wali meteor i coś się dzieje. Rozumiesz? Masz wyspę centralną.
Tak, wali meteor i na przykład czerwone dinozaury są silniejsze.
No.
Nie, wtedy nie wali meteor.
Taki klimat.
Wtedy po prostu są silniejsze.
Nie no, wszystkie te karty mają na rewersie meteor.
<laughs> Mają, no, ale to...
Dobra, chodzi o to, że mamy wyspę centralną, na której takie są cieniasy tam sobie żyją. Jest ich 8 tych cieniasów.
Takie jaszczurki.
Takie jaszczureczki. A my chcemy zaludnić naszą wyspę mega wypasionymi dinozaurami.
Nie, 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 nie.
Dobra, na siłę chyba ten klimat chcemy znaleźć.
Tak, nie, tak bardzo, bardzo, bardzo na siłę.
<laughs> Dobra, ale klimatyczne są rysunki. Rysunki są spoko.
Znaczy, w ogóle wizualnie ta gra bardzo
Zabawne.
Jest spoko.
fajnie się prezentuje. Jest taka sympatyczna, znaczy jest sympatyczna, ale z drugiej strony cały graficzny design gry mówi, to jestem grą dla dzieci.
I okładka jest... Tak.
Tak, ale
I w zasadzie nie widzę w tym żadnego problemu.
nie, co jest miłe, to to, że ten graficzny design nie psuje przejrzystości. Że bardzo te
Tak.
Tak, czytelne.
karty są czytelne, numerki są tam, gdzie powinny być, kolor jest oczywisty po całej karcie, nie trzeba gdzieś go szukać, więc
No ładne są. Tylko ten pan jest z Francji pewnie, nie?
Tak.
No to <laughs> A, nie myślałem, że to jakaś wersja francuskojęzyczna.
Dlatego instrukcja jest po francusku.
Dobra, klimatu nie ma oprócz...
Którą kupiliśmy w Niemczech.
<laughs> Klimatu akurat nie ma, ale nie oszukujmy się.
<laughs>
Graficznie taka miła jest ta gierka, tak fajnie się na to patrzy, jest sympatyczna.
tak.
No to mechanika, no to szybciutko mechaniczkę.
Mechanikę widzieliście na filmiku, ale przypomnę tutaj, że w dużym skrócie chodzi o to, że na środku planszy, na środku stołu leży sobie wyspa z dinozaurami, które są wokół niej ułożone. I to są karty o wartości 1 na starcie. Dostajemy 7 kart na rękę, wszyscy gracze jednocześnie wybierają kartę z ręki, odkrywamy te karty i patrzymy po kolorze, kto zagrał najniższą kartę danego koloru. Biorę kartę ze środka, kartę, którą zagrałem, odkładam tam i w ten sposób powtarzam, aż wszyscy zagrają kartę.
Tak jest, czyli taka wymiana kart ze stołem.
Tak jest.
Wymieniamy kart ze stołem.
Stopniowo wymieniamy karty na coraz lepsze.
Tak.
Tak.
Nie, chcę zagrać niską kartę, kartę wyższą od tej, która leży na stole, ale nie za wysoką, bo karta, którą ja odłożę, przeciwnik może wziąć.
Ale nie za wysoką. Może być chapnięta przez kogoś innego, dokładnie.
Ale z kolei czasami chcę wyłożyć kartę wysoką, zakładając, że przeciwnik będzie miał niższą tego samego koloru, bo wtedy ja wezmę to, co on odrzucił, czyli...
Ale... Tak. No i mamy jeszcze takie twisty pod tytułem, możemy zagrać dwie karty, żeby sobie zwiększyć twisty, patrz jak to.
Znaczy... No.
<laughs> Żeby zagrać dwie karty, żeby zwiększyć swoją sumę i w ten sposób wymienić karty. Lub bardzo taka fajna rzecz, mianowicie taka kara za bycie cwaniakiem, czyli jak się uda nam zagrać kartę o tym samym numerku, to one się znoszą i dają nam tylko dwa.
I nikt nie dobiera
Tak,
Ale
kart ze stołu.
no bo to jest oczywiste, że na stole leży szóstka, no to każdy chce zagrać siódemkę.
dają nam dwa punkty.
No i mieliśmy taką sytuację, że wszyscy trzej w tej partii, co teraz graliśmy, wszyscy trzej zagraliśmy, tak, więc
Najlepiej by było siódemkę. Przed sekundą graliśmy, tak. Przed sekundą graliśmy, jeszcze ciepły stół jest od tych kart.
od meteorów.
I to brzmi tak mało właśnie, bo to nie brzmi jakoś tam wspaniale.
Nie, jeszcze tam właśnie.
Ale jest tutaj jedno fajne rozwiązanie, bo mamy obejść pewne ograniczenia, ponieważ jeśli biorę kartę, która leży na środku stołu w konkretnym miejscu na wyspie, to na swojej wyspie, na której ułożę tę kartę, muszę ją położyć w dokładnie tym samym miejscu.
Twist.
Tak, bo dinozaury są takie bardzo terytorialne i jak my mieszkamy na północny zachód od tego, to na innej wyspie też musimy na północnym zachodzie mieszkać.
Mamy lustrzane odbicia. Znaczy wiesz, to są po prostu takie sztuczne wysepki, które zrobił jakiś szejk z Dubaju pewnie jakiś, wiesz, nie? I są takie same.
A to w czasach dinozaurów byli już szejkowie z Dubaju?
Na pewno, bo była ropa.
Przylecieli z kosmosu.
Cofnęli się w czasie, to za 20 lat będzie, wiesz. Jeszcze nie oglądałeś tego filmu, nie? <laughs> Dobra, no i drugim ważną informacją jest to, że od drugiej rundy pojawia się taka karta pod tytułem Zbliża się meteor. I ten meteor w końcu przywali w nasze państewka i my musimy jak najszybciej nawalić tam punktów i być najbardziej rozwiniętym państewkiem, czyli mieć najbardziej wypasione te dinozaury.
Nie rozumiem, dlaczego używasz słowa państewko, ale bawi mnie to.
No wysepką, wysepką, dobra, wysepką. Bali bardziej. <laughs> Wysepką. I co? I w tych kartach są takie dużo rzeczy takich zmieniających te rzeczy. Typu na przykład nie można wziąć którejś z kart albo grupy kart.
Albo podnosimy wartość jednego koloru.
Tak, także tam są takie rzeczy, które będą modyfikowały rozgrywkę, a jest ich na tyle sporo, że każda rozgrywka faktycznie będzie zróżnicowana.
Aczkolwiek dla mnie powiedzmy, że nie są jakoś szalenie, one nie są szalenie urozmaicone, jest stosunkowo dużo z nich to są karty tych a tych kart nie można w tym momencie wymieniać.
Czyli trochę wymusza.
Tam jest kilka kart takich, które działają w inny sposób i sporo takich jednorodnych.
Ale bez tego miałbyś dosyć nudną tą rozgrywkę, bo to trochę...
Nie no, bez tych, w ogóle bez kart meteorów to tak, ale to wiesz, mówisz to zakładając, że z nimi jest ciekawa.
No dobra. No to lećmy. <laughs> No to lećmy.
<laughs> Że tak zaspoileruję.
Ja będę teraz tak starał się żeby było tak po kolei. To co nam się podoba w tej grze?
Tak po kolei.
No, żebyśmy już...
Co nam się podoba, że jest krótka, szybka, prosta. To na pewno.
Tak.
Bardzo skuteczny filler. 15-minutowy.
Znaczy, to jest fajne, bo siądzie do tego dużo osób i to nie wydłuży zbytnio rozgrywki,
Tak, bo to wszystko...
No tak, no bo wszyscy wybierają równocześnie, odsłaniają, wykonują i tak dalej.
bo wszyscy grają jednocześnie.
Tak, i to jest raczej mechaniczne, bo tu nie ma żadnego tam kombinowania, tu nie ma żadnych ojejku, ale zrobiłeś super ekstra ruch, który nas tutaj zwiódł.
Mhm.
Ale z drugiej strony jest trochę takiego kombinowania pasjansowego w stylu jak tu sobie ułożyć to u siebie, bo walczymy też o bonusy.
A tak.
Mamy bonus dla
Kto pierwszy skompletuje wyspę?
pierwszy gracz, który skompletuje 8 różnych kart, dostaje bonus, drugi, trzeci też, ale mniejszych wartości. I na końcu gry gracz, który zbierze najwięcej kart z określonym symbolem, też dostaje bonus.
Czyli tych mięsożerców, tak?
Mhm.
Drapieżców tam jest w sumie bardziej. Znaczy ja powiem tak, na pewno ogromną zaletą jest to, że to się gra faktycznie 15 minut i to nie jest kłamany filler. I on jednak daje taką, moim zdaniem, takie poczucie, że zagrałeś grę mimo wszystko. To nie jest taki głupi filler pod tytułem no dobra, nie chcę obrażać.
Tak. Znaczy nie, chodzi o to, że
Zombie Dice.
Zombie Dice na przykład, tak.
to nie jest gra, w której działającą strategią jest granie losowych kart.
Tak. No dobra, no to skalowalność. My już o tym mówiliśmy na początku.
No,
Ty miałeś najmniejszą akurat grę.
ja na dwie nie grałem na pewno, ale
Dobra, myśmy grali na dwie pierwszą partię, to była bardzo przyjemna.
Mhm. Znaczy, Ona się dobrze skaluje, dlatego że jest lekka i tak naprawdę niewiele się może w niej zepsuć.
Tak,
I tutaj jest ten problem, że jak gramy na mniej osób, to mniej kart wchodzi do gry, ale z drugiej strony jak gramy w pełnym składzie, to też sporo tych kart nie widzimy i nie wiem, to nie jest zaleta <laughs> w żaden sposób, ale nie odczuwam, że gra dużo traci na mniejszą liczbę osób.
bo wiecie, co robi to, że ta gra się skaluje? 165 kart, które tworzą tę talię. Że tak naprawdę...
To może być cokolwiek.
Mhm. W sensie przechodzimy przez tak niewielki procent ich, jeżeli jest mało, że też nie mamy wpływu.
Tak, bo chodzi to... Tak, na 2 i na 3 i na 4 i na 5 i na 6 jest taki sam random, jeżeli chodzi o dobór tych kart i tak samo możesz mieć bolesne sytuacje, w których musisz jedynkę brać dziesiątką, bo na przykład nic innego nie jesteś w stanie zabrać.
Mhm.
Także to się dobrze skaluje i o dziwo właśnie ja pierwszą partię zagrałem z tobą odcinku na dwie osoby i byłem zdziwiony, że to się nawet całkiem przyjemnie grało.
Mhm.
Potem graliśmy na więcej, bo tam gdzieś nam się udało nawet i na 5 zagrać. Luz. Chodzi ta gierka. No to teraz kwestia, czy nam się to podoba, <laughs> że ona chodzi i jak ona chodzi.
Znaczy, bo tutaj Ink będzie wzdychał.
Ha.
Ja jestem taki neutralny ze wskazaniem na trochę tak. <laughs> Tak bym powiedział, bo nie widzę problemu, żeby w to zagrać, bo to całkiem mnie bawi, ale widzę też sporo problemów w stylu o, mam na ręce same żółte karty i w grze nie ma rozwiązania, które coś by z tym robiło.
Okej. Moja rozgrywka, tak?
Hmm.
O, nie, przez całą grę nie dostałem tego koloru.
Żółtej karty, no.
Nie dostałem tego koloru. Też nie jestem w stanie.
A mam dwa miejsca na wyspie, które po prostu są puste dzięki temu.
Tak.
Tak.
Bonus dla pierwszego gracza, który skompletuje całą wyspę.
Jest tak wysoki, że trochę aż bolesny.
Tak.
Szczególnie jeżeli uda się taką sytuację zrobić, a często się to da zrobić, że jesteś jedynym, który ten bonus weźmie.
Mhm. Nie no, ponieważ ten bonus w najwyższym stopniu zależy właśnie od tego, jakie karty podchodzą.
Tak.
Bo o ile wysokość tych kart to jest jakaś nasza kombinacja, to to, że nie jestem w stanie go zdobyć, czasami wynika po prostu z kart, które mi przychodzą i cześć.
Tego randomu.
I to jest przykre.
Tak. Tak, ale z drugiej strony przy 15 minutach ta losowość jest dla mnie akceptowalna, bo gdyby to była gra na 30-40 minut, to bym był wściekły, że no mówię, graliśmy partię, teraz dwie, czy tam trzy, zagraliśmy sobie partię na taką rozgrzeweczkę i miałem tą sytuację, że wy mieliście po prostu żółtych wszystkie, a nie miałem ani jednej żółtej przez całe rozdanie, tak?
Mhm. Mhm.
Czyli, a wymieniałem tych kart, żeby tylko jakąkolwiek żółtą zdobyć.
Mhm.
No i się...
Specjalnie po dwie zagrywałeś, żeby była większa rotacja i co z tego?
Tak. Tak, i tutaj właśnie a propos tych bonusów. Niestety, jeżeli chodzi o skalowalność, siła tych bonusów jest, im mniej graczy gra, tym silniejsze są te bonusy, bo na 6 osób to się bardziej może rozłożyć, tak? Tutaj to w premiach, tak.
W sensie mówisz o premiach.
Tych bonusowych na zasadzie, że byłeś pierwszy, który zrobiłeś wyspę, czy byłeś pierwszy, który zrobił, znaczy miałeś najwięcej tych drapieżników.
Mhm. Mhm.
To są dużo punktów, które można zdobyć. Natomiast ja też będę chyba przychylnie patrzył na takiej zasadzie, że na to, co ta gra obiecuje i na to, czym ta gra jest, ona jest nadzwyczaj udanym produktem, bo to nie jest taki głupi filler, wiecie.
Czy ja w ogóle odnoszę, że to jest taki Trick-taking dla dzieci.
Dla dzieci, taki no do nauki.
Tak, wstęp do tego typu gier.
Tak, tutaj powinno być na tym pudełku napisane Rebel, to w ogóle ja nie, Rebel albo Lucrum Games, to jest taka gra typowo dla tych dwóch wydawców, moim zdaniem.
No.
Ty, Inko, będziesz trochę narzekał.
Znaczy ja będę trochę narzekał tak ogólnie. Dla mnie ta gra jest troszeczkę jednak za bardzo automatyczna. Ja przy niej nie myślę za bardzo.
Nie myślisz.
I dlatego wymieniłem jako jedną z głównych zalet tego, że jest to, że jest krótka i szybka, bo ja jestem w stanie w nią pyknąć. Okej, no. Tylko nie to, że odczuwam jakąś wielką przyjemność z tego faktu. Nie boli mnie to, że w nią gram, bo nie no, jest sporo trick-takingów, które mnie bolą, że w nie gram.
Tak, ty nie siądziesz do wielu. <laughs>
Tak. Ponieważ, natomiast tutaj, no okej, no siadam, patrzę, no dobra, zagrywam, teraz sobie wymienię tą, wymienię tą, wymienię tą. Nie to, że tam...
Okej, ona cię po prostu nie angażuje.
Tak, ona mnie zupełnie nie angażuje i te karty meteorów są jakieś takie, no dobra, teraz nie możesz brać tej, teraz nie możesz brać tej. Zupełnie mnie to nie pociąga i u mnie będzie to się chyliło jednak w stronę negatywnej oceny.
No to oceniaj od razu, jak już jesteś przy głosie.
No więc tak jak powiedziałem, to nie, to oczekuję jednak od gry, żeby czegoś więcej. Nie tylko tego, że mi nie przeszkadza. Tylko żeby mnie w jakiś sposób angażowała, żeby w jakiś sposób mnie ciekawiła, żeby czegoś ode mnie wymagała. Tutaj nie dostałem tego, także zero, niestety.
Okej,
To my to prawie chórem powiemy, że no raczej tak.
Nie, ja powiem tak, że to jest zero, bo to jest zero, bo to nie jest gra, którą można, ale to jest kazus gry o Tor.
No.
Mhm.
Czyli gdzie w grze o Tor miałem podobne wrażenie, tylko tutaj inaczej, gdybym patrzył z perspektywy dziesięciolatka, mam, nie wiem, dziecko dziesięcioletnie, dziewięcioletnie czy coś takiego, biorę to w ciemno. Bo to jest bardzo dobra gra właśnie taka, jak ty powiedziałeś, taki first step do uczenia gry w jakieś gry karciane, trick-takingowe. Zresztą fajny jest ten rysunek, tutaj 7+, jak mała dinozaur patrzy na małego dinozaura i to jest <laughs> ocena, rewelacja.
A, dobra, bo patrzyłem na to białe, nie to czarne.
Rewelacja. Także dla mnie jest to zero, bo ja jestem trochę za stary na takie gry, mam wrażenie, i już wolę bardziej poważne gry. Natomiast naprawdę polecałbym to wszystkim, którzy grają z dziećmi czy w grupach z dzieciakami, bo to jest dla tej grupy jest bardzo fajne.
No, mówię.
I dla tych, co lubią grać przy piwku, takich, którzy właśnie, jak ty mówisz, oglądamy sobie meczyk i coś tam sobie przy okazji przytniemy i mnie to nie angażuje, a przy okazji
Mhm. Mhm. To tak, tak. Jeżeli to by było nie moim głównym zajęciem, tylko przy okazji robienia, nie wiem, właśnie oglądania meczu czy luźnego gadania sobie gramy, okej, wtedy okej, wtedy widzę to.
tak, gadamy sobie coś tam, nie? Tak. Także to takie 0 z plusem.
No mówiłem, że powinniśmy mówić chórem, bo dla mnie to tak samo, czyli ja polecam tę grę, ale to nie widzę, że też nie jest dla mnie za prosta trochę i musiałbym powtórzyć wszystko po tobie.
No. A, votum separatum.
Okej, no to
Ja nie uważam, że to jest trick-taking.
Nie, to nie jest dla mnie to... W sensie mnie dużo w trick-takingu jakby kluczowe jest dla mnie to, co wygracie.
To jest switch take.
Tutaj to, co wygracie, czasem ma wpływ, czasem niezupełnie.
Na dwie osoby to właśnie bardziej widoczne jest. Wiesz, może dlatego, że nie grać na dwie osoby, bo na dwie osoby to jest bardziej widoczne.
Mhm.
Okej, no to Dino Twist 3-0, ale 2 plusy, czyli jakie takie 0-0 plus plus, tak?
No nie, no jest na zerze, ale po dodatniej stronie. To tak przy granicach jest to istotne.
Tak.
Czyli już zaczyna śnieg topnieć, tak? <laughs> Czy jeszcze nie? Dobra, okej, no to Dino Twist, mówili o Dino Twist.
Ink.
Ciuniek.
I Windziarz, dzięki i do usłyszenia.